Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, dziewiąty zero dziewiąty, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, wszystko co powiem nie jest poradą inwestycyjną, są to luźne analizy na zasadzie wyciągania informacji. Analiza nie służy do wróżenia, pamiętajcie, tylko do wyciągania informacji i z tej informacji ewentualne decyzje się podejmuje. E, moi drodzy, co, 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 co sobie zrobimy? Zrobimy sobie Intela, bo widzę, że siedem łapeczek. Intel, e, rozgrywam strategię, ale to jest strategia, więc jakby zupełnie dwie rze-, dwie różne rzeczy. E, natomiast powiem Wam, gdzie dla mnie się włączy czerwona flaga na Intelu, czyli kiedy będę mógł Intel wrzucić do koszyka pod, pod, e, nazwą, e, shit, <laughs> czyli że nic z tego może nie być, prawda? E, no to dzisiaj sobie o Intelu powiemy. Weźmiemy sobie Plug Power, e, z Nasdaqa, bo tam dużo osób, e, łapie spadające noże, e, jak to, jak to w większości, <laughs> większość na rynku. E, no i Coinbase też sobie weźmiemy, bo tam też fajna sytuacja na Coinbase się szykuje. Oprócz tego S and P, mm, S and P, tak, S and P oprócz tego myślę, że można zaczynać. Jeszcze szybciutko autoreklama, jeżeli chciałbyś się uczyć, nauczyć w sposób profesjonalny analizować wykresy, to zapraszam Cię serdecznie na naszą grupę G T, gdzie masz cały kurs analizy technicznej, a także strategię, e, czyli coś, czego większość nie stosuje, a powinna. E, strategię oraz zarządzanie kapitałem. Od poniedziałku do czwartku szukamy okazji, są alarm update'y, w sobotę są live'y o dwudziestej, które można obejrzeć. Prowadzę także portfel edukacyjny, no i masa, masa wiedzy mm, na grupie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to link w opisie. Idziemy do wykresów. Zaczniemy sobie standardowo od S and P. Moi drodzy, ostatnia tygodniówka to Wam mówiłem, że bardzo ładnie wyciągnięta w górę. No niestety ta podaż się jednak mimo wszystko, był ten pierwszy strzał i ten drugi strzał też się pojawił. Natomiast w mojej opinii, moi drodzy, niczego to tutaj nie zmienia, ponieważ nawet lepiej, że ta podaż tutaj wystąpi-, wystąpiła, bo moi drodzy, mamy tutaj do czynienia, prawdopodobnie będziemy mieć do czynienia z ostatnią falą wzrostową, czyli ta korekta, w mojej opinii, podkreślam, jeżeli tutaj oczywiście ten dołek nie zostanie wybity, no to będzie trójkątem, czyli ostatnią taką falą jeszcze wzrostową, e, moi drodzy, e, w górę, prawda? Czyli taka jeszcze jedna fala na sześć sto dziewięćdziesiąt siedem. No ja osobiście, e, tak tutaj pod to gram. Czyli obecnie są tu kilka jest stref, natomiast żadna z tych stref mnie nie interesuje, mm, jakby, natomiast, e, interesuje mnie tylko take profit na sześć jeden dziewięć siedem, e, czyli na S and P. E, gdzie by tu nie spadło, jest to mało ważne, czy jeszcze pociągnie spadki niżej, maksymalny spadek do pięć sto, e, pięć sto pięćdziesiąt trzy.
Co się zwlecze, to nie uciecze po prostu, prawda? I później powinniśmy kontynuować już trend wzrostowy. Jeżeli by tak się nie wydarzyło i złamalibyśmy ten dołek, to rozpoczynamy bessę, czyli recesję na rynku itp. I tak D. Natomiast na chwilę obecną no, no nie zanosi się na to, tak? Będzie raczej e, rynek już rozgrywa jakby obniżkę stóp procentowych, już ewentualnie rozgrywa jakąś tam medialną e, mini recesję, prawda? E, więc po prostu kiedy będzie ogłoszenie st-, obniżki stóp procentowych, no to będzie już to jakby ujęte w cenie. Lecimy do Intela. Moi drodzy, Intel dość skomplikowany, jeżeli chodzi o te dołki na Intelu, bo na ra-, na razie jest spadający tylko i wyłącznie nóż na dużych wolumenach. Jeżeli ja sobie popatrzę na wolumen skumulowany na tygodniówkach, to też tu nie widzę żadnej, moi drodzy, większej walki. Po prostu nie, nic tutaj jakby nie świadczy o tym, że ktoś walczy o ten trend, żeby się zmienił. W związku z tym mam tu przygotowane, tylko to też w strategii rozgrywam. Pierwsza strefa, o której Wam mówiłem, to jest dziewiętnaście trzynaście, z którego zareagowaliśmy trójkowym ruchem w górę. Ten trójkowy ruch był tylko korektą. Pamiętajcie, że no na rynku trójki to korekty, prawda? Więc jakby nie ma się co więcej spodziewać, jeżeli widzimy raz, dwa, trzy duże i cena zaczyna wracać, no to nie po to, żeby sobie po prostu wrócić, tylko po to, żeby nadbić dołek, czy też wybić dołek. No i drodzy, cały czas jest to strefa popytowa, natomiast mm, tak jak mówię, na razie tego popytu tu nie ma, ale był ten pierwszy strzał popytowy, więc tu powinien też się pojawić jakiś drugi strzał, być może popytowy. Natomiast ja to rozgrywam w strategii H P i moje poziomy, moi drodzy, rozgrywania to jest właśnie to miejsce, które już wcześniej jakby rozgrywałem. Jest to siedemnaście trzydzieści jako następne miejsce, jeżeli tutaj tego popytu nie będzie. Jest to szesnaście, do, siedemnaście trzydzieści do szesnaście dwadzieścia jeden i moi drodzy, ostatnie, ostatnie co bym chciał tu rozgrywać, to czternaście jedenaście do dwanaście dwadzieścia dziewięć. Jeżeli Intel by spadł poniżej, to dla mnie osobiście mm, wkładam do szafy pod tytułem umarł, <laughs> prawda? Czyli tak naprawdę włącza się czerwona lampa, no i dla Intela w mojej opinii nie będzie już szans. Więc to są takie poziomy do rozegrania, z których no, wypadałoby zabezpieczać pozycję, tak? No bo Intel, sytuacja Intela na chwilę obecną jest jaka jest, więc ja to zabezpieczam dywersyfikacją i strategią. Także tutaj mam to zabezpieczone. Natomiast to są te poziomy, które są jedynymi poziomami, które daje się tu rozegrać. Teraz jest taki poziom siedemnaście trzydzieści, jest taki poziom do szesnaście dwadzieścia jeden i czternaście siedemnaście, czternaście jedenaście to jest ten poziom do rozegrania. Natomiast sami widzicie, że jest to bardzo blisko siebie, bo to jest różnica czterech, pięciu dolarów. Natomiast procentowo jest to duża różnica, bo jest to różnica dwudziestu pięciu procent na minus, prawda? Więc to są te poziomy, które trzeba byłoby, tak jak mówię, zabezpieczać. Jeżeli z tych poziomów się podniesie, no to Intel, Intela można spokojnie sobie, no przynajmniej pod pokrycie tego gapa rozgrywać. Natomiast jest to dość łatwe do rozegrania, nie oszukujmy się. Wystarczy delikatnie wiedzy, żeby sobie odczytać, czy ten popyt tutaj jest, czy go nie ma.
I, i tyle tak naprawdę. Na chwilę obecną tego popytu nie ma, dlatego też czekam na ewentualny drugi strzał. Jeżeli tego drugiego strzału nie będzie, no to gdzieś tam okolice siedemnaście trzydzieści, szesnaście dwadzieścia jeden będę zainteresowany. No i tyle, jeżeli chodzi o Intela. Lecimy do tego Plug Power. Moi drodzy, ostatnia moja strefa popytowa na Plug Power to było to miejsce, z którego tu nawet trójki nie było, jak sami widzicie. Nawet trójeczki tutaj nie zrobiliśmy, czyli tylko jedna fala i zaczęliśmy się cofać, co jest, słuchajcie, bardzo złe. No i jeszcze otworzyliśmy się masakrycznie na gapie poniżej tej strefy. Nie wiem, co tam wpłynęło na to, no ale tak to wygląda. No i moi drodzy, tutaj też jest niezbyt fajna sytuacja, znaczy jest prosta sytuacja do rozegrania, bo mamy do rozegrania trzy miejsca. Pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. jeden cztery sześć, dziewięć dziewięć pięć dziewięć, cztery siedem zero dziewięć to są trzy miejsca do rozegrania. Natomiast to też nie jest, nie jest aktywo, które można sobie kupić i zapomnieć, prawda? Z uwagi na to, że jest to jakby kategoria, powiedzmy, spółki, która zalicza się do śmietników, prawda? Czyli jest to taki śmietnik, na który, na którym można sobie coś tam potradować, ale tam poważnie myśleć o tej spółce, no to nie za bardzo, na chwilę obecną przynajmniej. No bo poważnie to już było na tej spółce, <laughs> prawda? Teraz na chwilę obecną albo upada, albo nie wiem, co ona tam robi, że spada, bo nie interesowałem się fundamentalnie i też mnie nie interesuje to, bo nie trzymałbym tutaj akcji, tylko rozgrywał, więc to są takie trzy miejsca, pierwsze, drugie, trzecie miejsce pod rozegranie i tyle. Trzeba wejść, zabezpieczyć pozycję, odczytać, co, co się rysuje, czy się jakaś trójka rysuje, czy, czy jest popyt na tym, jeżeli jest, no to ciągnąć pozycję, zabezpieczać, jeżeli nie ma, no to wychodzić i czekać na następną strefę, więc tutaj no tyle, po prostu strefa za strefą, jak ktoś jest zainteresowany, ma siłę to rozgrywać, no to tak bym to rozgrywał. Coinbase, tu jest dość ciekawie, moi drodzy, ponieważ dotarliśmy do strefy. Jeszcze nie dotarliśmy, więc dotrzeć dotrzemy. Prawdopodobieństwo jest powiedzmy dziewięćdziesiąt procent, że my do tej strefy tutaj dotrzemy, a ta strefa to jest sto czterdzieści pięć trzydzieści jeden. I to jest, moi drodzy, szesnastka po pierwszej korekcie, czyli dokładnie, a chyba że, a nie, przepra-, przepraszam, zaliczyliśmy już strefę, okej. To u mnie tak było koślawo to narysowane. Dobra, no to strefa zaliczona, ale prawdopodobnie gdzieś tam będziemy ją jeszcze testować, no bo sam Bitcoin, jeżeli się tutaj jakby zagłębimy w Bitcoina, no to sam Bitcoin, moi drodzy, też tu powinien jeszcze dokończyć po tej korekcie trójkowej, czy ona się skończy tu, czy ona się skończy tu, powinien jeszcze podążyć w dół, także na Coinbase jeszcze powinniśmy testować. Jest możliwość przyłączenia się w swing na Coinbase. Coinbase'a też rozgrywałem, była strefa podażowa, z której pięknie żeśmy tutaj zareagowali pierwszy raz podażą, drugi raz podażą, no i teraz jakby szykuje się to miejsce. Jeżeli to miejsce i sam Bitcoin pociągnie w dół, czyli Bitcoin musiałby tutaj złamać pięćdziesiąt jeden czterdzieści osiem, no to Coinbase, moi drodzy, dopiero w rejonach sto dwadzieścia dziewięć to jest jedna pozycja i sto dwanaście osiemdziesiąt jeden to jest druga pozycja. Czyli tak naprawdę Trzy miejsca znowu, też trzy miejsca do rozegrania jakby na Coinbase i też nie można by tego było w długi termin grać, prawda? Czyli trzeba byłoby to albo w strategii, ja tu mam przygotowaną strategię na takie rzeczy H P, aczkolwiek też bym tutaj nie H P-kował, e, jakby Coinbase'a, no bo jesteśmy gdzieś tam, no nie wiem, gdzie jesteśmy właściwie na krypto, bo powinna być jakaś fala hossy teraz tak naprawdę na krypto. Nie, więc strefa zaliczona szesnastka i duża zero pięć, bo to też jest zero pięć duża, więc jesteśmy na chwilę obecną w strefie, ale z uwagi na to, że Bitcoin może jeszcze tutaj spaść do pięćdziesięciu tysięcy, pięćdziesiąt dziewięćset, nawet do no, pięćdziesięciu tysięcy, prawda? No to jest możliwość, że po tym ruchu tutaj w górę, bo teraz może być tydzień, w którym sobie pójdziemy po prostu do góry, będzie przetestowanie i to przetestowanie, moi drodzy, można by rozegrać, tylko trzeba by było skorelować z Bitcoinem. Bez korelacji z Bitcoinem nie da się tego rozegrać, czyli musicie mieć przeanalizowanego Bitcoina, żeby rozegrać Coinbase. Czyli jak Coinbase tu podleci trochę w górę z Bitcoinem, to jak Bitcoin będzie spadał, to musi to być skorelowane, czyli musi być cena Bitcoina albo, kurczę, albo moi drodzy w tej strefie, albo w tej strefie i wtedy dopiero patrzymy na Coinbase, gdzie jest Coinbase, w której strefie. Jeżeli będzie niżej, no to jeżeli na przykład będzie tutaj Coinbase, a Bitcoin będzie w tym momencie, no to w tym momencie na Coinbase dopiero tutaj otwieram pozycję. Więc Coinbase'a się nie da rozegrać bez, moi drodzy, korelacji z Bitcoinem. No ale są te miejsca, to są te miejsca, które można byłoby, a nawet trzeba byłoby obowiązkowo, że tak powiem, skorelować z B T C. No i tak by to wyglądało. Tyle na dzisiaj, moi drodzy, dajcie coś do analizy, co was, co was interesuje. Jeżeli ktoś widzi, że jest coś, co go interesuje, to niech da łapeczkę, to zawsze biorę pod uwagę. Wszystkiego dobrego wam życzę i do usłyszenia w piąteczek. Trzymajcie się, hej.